Cześć, witamy Was w recenzji CM.515 od firmy Taiwan Gun. W sumie, bo to jest custom, więc
Od firmy Cyma. Ze sklepu Taiwan Gun.
firmy Cym. Tak.
To jest custom tego sklepu. Oczywiście mamy w środku papiery,
Tak, tutaj mamy chronowanie i tarcza jest z tyłu.
ostrzeżenia. Ostrzeżenia i starcza.
Starcza, starcza.
Tak. W pudełku mamy chwyt kątowy, którego nie ma w zestawie, ale został tutaj dodany, ponieważ właściciel sobie taki zakupił.
Pierdolę. Bo tak.
Magazynek.
Mamy tutaj jakże piękny no.
Karimatę dla ubogich.
Tak.
Mamy magazynek, jest to magazynek plastikowy High Cap o pojemności 300 kulek. Tak, 300 kulek. Tak on wygląda.
Tutaj nie mamy również ładowarki do baterii, ani baterii, ponieważ bateria jest już w replice.
Tak.
A bateria to stokowa 8.4 1100 pojemności. No i przechodzimy do repliki. No. Jest to M4. Brawo za spostrzegawczość. Z K-modem. To jest chyba najtańsza replika z K-modem, jeśli się nie mylę. Jest jeszcze Spartak SRT-16, ale on jest troszeczkę droższy. No. I tą replikę, z tego co patrzyłem, możecie dostać tylko i wyłącznie na Taiwan Gunie. Nie robimy tu żadnej reklamy, broń Boże, ale no tak jest, no niestety. I tak, kolba Special Forces, w niej mieści się bateria. To możemy nawet otworzyć. Tu jest bateria już podłączona. Nimch. Dobra. Tak, łoże jest wykonane z tworzywa sztucznego, jak praktycznie cała replika. Nie mam pewności co do K-moda, bo jest z dziwnego materiału wykonany. A więc tak, rączka no to tworzywo sztuczne, tak samo jak całe body. No. Nie mamy żadnego magnesu, żeby sprawdzić, ale po co?
Ona jest chyba wymienialna, możesz sobie standardową od M4.
No. Ale ta jest fajnie wyprofilowana, więc fajnie leży w rąsi. Tutaj mamy, z tej strony mamy, no jak się to nazywa? Tak więc mamy tutaj zamek i tutaj pod nim jest komora hop-up. Tutaj możemy sobie go ustawić tym pokrętłem. Widać, widać. Możemy go zamknąć.
Aha. Wypadła część.
Ale to jest, wiesz, to jest... No, to jest od tego po prostu. Dobra. Tutaj mamy przyrządy celownicze. Mamy muszkę. Nie, to jest szczerbinka. To jest szczerbinka. Tutaj mamy składaną również muszkę.
Tutaj mamy u góry bardzo długą szynę RIS, na której możemy zamontować kolimator, toster, co tam chcecie. Z boku mamy krótkie szyny RIS, na których możecie zamontować latarkę lub laser. Na dole zamontujemy sobie chwyt kątowy i lufa zewnętrzna jest wykonana ze znalu, także jest dosyć trwała, można powiedzieć.
Lub chwyt.
Ale za to tłumik płomienia już jest wykonany z tworzywa sztucznego i za cholerę nie wiem, jak go odkręcić, żeby zamontować na przykład tłumik.
Ale to się ogarnie.
No, to się wykmini.
Magazynek, magazynek.
Magazynek! Magazynek no, działa analogicznie jak w droższych modelach i nawet w tych tańszych też działa magazynek. Cóż za zaskoczenie. No, działa. Bolt catch nie działa i nie wyrywajcie go, bo to jest bez sensu. On jest po prostu jako atrapa. Selektor ognia jednostronny dla strzelców praworęcznych. Dosyć wyraźny klik jest. Działa bez zarzutu. Na razie. <laughs> A więc tak, założymy chwyt kątowy i postrzelamy.
Strzelaj, strzelaj. Strzelaj!
Nóż. Tak więc teraz zakładamy chwyt kątowy. O, ale ciężko wchodzi, ale to w sumie dobrze. Trzeba idealnie trafić w dziurkę, żeby później nie było problemów. No.
Z wkładaniem.
Tak. No tym właśnie. O, proszę! Dokładnie weszło. Teraz jakże taktyczną kosą dokręcamy.
No śrubokrętem musi was stać.
No, nas nie stać, więc my nożem.
Kurwa, kupiłeś M-kę za prawie 400, a niestety jest na śrubokręt płaski.
Nic nie mów.
2,000 years later.
Płaski jak.
Zamknij się.
3 weeks later.
No i zajebioza. Mamy zamontowany chwyt kątowy. Bardzo
Say what?
wygodny chwyt kątowy. Że usłyszycie teraz, jak strzela. Przybliż się, kur... Ogień pojedynczy i ogień ciągły.
Jest już trochę słaba bateria, ale no. Tak więc, co mogę powiedzieć, no. Replika nie schodzi poniżej 400 FPS-ów. Także można ją sobie podkręcić, ale nie wiem, czy się opłaca w ogóle. Do Cekuba raczej nie za bardzo, bo no bo nie, bo za dużo mocy. Tak więc optymalnie jak chcemy się ich gdzieś postrzelać, tak o, dla zabawy bez spiny, że nie wpuszczą nas na strzelankę. Ale tak to za taką cenę, taka emeczka, no może być. Wspomnę jeszcze, że jest w niej Gearbox V2, dlatego jest tak tania. No ale tak to jest naprawdę w porządku i zachęcam do wejścia na sklep Taiwan Gun. Żadna reklama. Wcale nie. No, tak więc to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.